Cześć, jesteśmy we wsi Pogódki, e, na Kaszubach w Kociewiu. Znajduje się tutaj bardzo, bardzo fajny obiekt. Kiedyś tu już byłam, robiłam tylko zdjęcia. Teraz postanowiłam wrócić i przygotować również dokumentację e, filmową. Jest to kościół, opuszczony kościół ewangelicki. E, zbudowany on został w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku mm, dla ludności niemieckiej, która tu wtedy mieszkała w tamtych czasach. Było to pięćdziesiąt osób. Stworzyli piękny neogotycki kościół z czerwonej cegły. Uwielbiam po prostu ten styl. Ale po wojnie, trzy lata po wojnie, po zakończeniu drugiej wojny światowej, ludność ta opuściła te tereny i kościół przestał być użytkowany. Od tamtego czasu niszczał i popadał w ruinę. Jest on obecnie wpisany na listę zabytków. To było w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku został wpisany na listę zabytków. Niestety nie ma inwestora, nie ma pomysłów, co z nim dalej zrobić. Jest on własnością parafii, ale niestety jego stan jest coraz bardziej opłakany. Zapraszam na zwiedzanie.
Auć. Zobaczcie, posadzka częściowo się zachowała. Kafelki bardzo ładne. Zdobienia. Zrobimy krok w przód, żeby nam się światełko nie załamywało. Chór, główne wejście. Widać dach częściowo tu już zawalony, z drugiej strony również. Środek jeszcze w niezłym stanie, drewniane sklepienie. I na podłodze kafelki częściowo zachowane. Tam pod sufitem widać resztki zdobień. Tak samo tutaj, w tej części, o, widać niemieckie napisy. Tu dookoła również są zdobienia, świetnie zachowane. I tutaj także widać napisy. Proszę, tu i tu. Zobaczcie, tutaj też się zachowały jeszcze zdobienia. No i te kafelki, jak w pałacach starych.
Wokół okien. O, tu bardzo wyraźny wzór jeszcze jest. Tam też się zachowały pojedyncze kwiatuszki, malowidła. Dobrze. Podejdziemy sobie pod chór i wejdziemy tam do przedsionka pod wieżę. Idziemy zobaczyć. Oczywiście ostrożnie, ponieważ ta część chóru już się zawaliła. Ta zresztą też, też są resztki zdobień. Drzwi drewniane. Tu mamy wejście na górę, na wieżę. Tu mamy drzwi, przez które zaglądaliśmy. I wieża.